Psychologia ma różne oblicza i wiele obszarów. Przed nami cykl spotkań z psychologami, którzy opowiedzą nam o swoich doświadczeniach zawodowych. Zapraszam, Mateusz Kaczmarek. O sporcie, o emocjach porozmawiam z moim gościem, który jest psycholog sportu, pani Daria Abramowicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Dario, na początku, jak to się stało, że wybrała Pani akurat specjalizację pod kierunkiem sportowym?
No przede wszystkim wiąże się to z moim wieloletnim doświadczeniem w sporcie. Urodziłam się w Iławie nad najdłuższym w Polsce jeziorem i u nas, kiedy byłam dzieckiem, ścieżek rozwoju sportowego było parę, takich bardzo mocno naznaczonych trendem <laughs> ówczesnym. I jedną z tych ścieżek było żeglarstwo, z uwagi właśnie na to, że, że w takich, a nie innych okolicznościach przyrody mieszkałam. I z żeglarstwem jestem tak naprawdę związana do dzisiaj już w mojej obecnej roli zawodowej, natomiast mam za sobą taką przygodę, bo karierą jeszcze trudno to chyba nazwać. Zaczęłam, kiedy miałam zaledwie sześć czy siedem lat. Potem z powodu kontuzji ta sportowa droga w roli zawodnika została przerwana, ale ponad dziesięć lat pracowałam też jako trener właśnie w żeglarstwie z zawodnikami z Polski, z zawodnikami reprezentującymi też inne kraje. W międzyczasie studiowałam na Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku i tutaj w Alma Mater. I tak to się właśnie stało, że, że w toku myślenia o tym, w jaki sposób z jednej strony mogłabym w sporcie pozostać, a z drugiej strony jak skorzystać z tych wieloletnich doświadczeń i w pewnym sensie skonsolidować je, sprawić, że one będą wartością dodaną i narzędziem, zdecydowałam się właśnie na taką ścieżkę. Choć nie podążyłam w taką stronę treningu mentalnego i, i zdobywania narzędzi, zasobów, które pozwolą mi skutecznie pracować w tym obszarze, ale mnie zdecydowanie bliższa jest ścieżka najpierw specjalności z psychologii klinicznej i dopiero później specjalizowania się już w kontekście tej konkretnej gałęzi psychologii stosowanej, czyli psychologii sportowej, czyli w ogóle psychologii wykonania jako takiej. Więc tak naprawdę dzisiaj, choć jako psycholog pracuję od kilku lat, bo, bo, bo psychologia to były moje drugie studia, to cofając się i patrząc na cały zbiór tych doświadczeń, także w różnych rolach, mam takie absolutne poczucie, że, że ta droga trwa dużo dłużej.
Czy zatem dobry psycholog sportu musi być sportowcem?